Cześć, z tej strony Maciek Szcześniewski, kanał 2 i 3 Liga.pl. Zapraszam Was na podsumowanie 28. kolejki trzeciej ligi grupy czwartej. Łapki w górę, subskrypcje, udostępnijcie to również w swoich mediach społecznościowych, gdzie serdecznie dzięki. Pomagacie tym samym w rozwoju kanału. Na początek zaczynamy od bardzo ciekawego spotkania, które miało miejsce w Rącznej. Byłem na tym meczu. W czwartek na kanale Drugoligowiec pojawi się fajny vlog, 8-9 minut kulis tego spotkania, a także zaprezentuję Wam w tym vlogu taki spacer po tym ośrodku Cracovia Training Center w Rącznej, także serdecznie zapraszam, naprawdę uważam, że fajny materiał. No to spotkanie było bardzo ciekawe, bardzo dużo się działo, początek był taki dość spokojny, natomiast potem rozkręciło się to naprawdę na dobre. Rozpoczęło Podhale od ostemplowania słupka bramki Cracovii, zrobił to Serafin. Cracovia była przy piłce, ale nie mogła złapać odpowiedniego rytmu. No i to wszystko kończy się w 25. minucie golem samobójczym. Do własnej bramki trafił Mateusz Pieńczak. Było 0-1 dla gości. Mógł cieszyć się będący na trybunach trener Podhala Szymon Grabowski. 35. minuta. No i budowali swoje akcje gracze trenera Gizy w sposób naprawdę bardzo taki metodyczny, spokojny i konsekwentnie rozciągali ten zagęszczony środek Podhala, mając również przewagę na skrzydłach. No i owocem tego był gol wyrównujący Kanach. Bardzo ładne trafienie wyrównujące, 36. minuta spotkania. Było 1-1. No i pasy po tym golu wyrównującym ewidentnie złapały rytm. Widać było, że te akcje coraz bardziej się zazębiają, że zawodnicy wchodzą na coraz wyższe obroty. Stały fragment gry. No i można powiedzieć niechciany w Hutniku Kacper Jodłowski, który też w Hutniku grał dość słabo, trzeba przyznać, w drugiej lidze. Świetnie w tym meczu wyglądał i zdobył gola głową na 2-1. 54. minuta. Podhale po przerwie wyszło z mocnym postanowieniem odrobienia strat. Tutaj sobie takie dość obszerniejsze te fragmenty przed bramkami zostawiłem.
54. minuta, znowu penetracja boków. Tam naprawdę Podhale wyglądało słabo, no i Bała z najbliższej odległości na 3-1. No Bała też w tym meczu wyglądał naprawdę dobrze, kapitalne warunki fizyczne, dobrze się poruszał. Ale Podhale się nie poddało. 69. minuta. Serafin egzekwuje rzut wolny, dobre dośrodkowanie, tam piłka zatańczyła w polu karnym, no i bardzo ładnym uderzeniem Płatek zdobywa gola na 3-2. To było naprawdę bardzo ładne trafienie zawodnika gości. No ale cóż z tego, skoro w zasadzie Płatek trafił w 69 minucie, a kilka minut później dosłownie Stachera w 75 minucie znowu wyprowadza gospodarzy na dwubramkowe prowadzenie. To już podcięło skrzydła Podhalu, które też wyglądało w tym meczu słabo fizycznie, nie mieli siły po prostu zawodnicy trenera Grabowskiego. No i takie oto kuriozalne trafienie do własnej bramki zalicza Mateusz Broda. No i już potem do końca ten wynik nie uległ zmianie. Cracovia wygrywa bardzo ważne spotkanie w kontekście walki o awans. Podhale w tym momencie już delikatnie na musiku, nawet nie delikatnie, a bardzo, bo 6 punktów do lidera i no, przy takim zagęszczeniu drużyny w czołówce może być ciężko tą stratę odrobić. Drugie spotkanie, Wisłoka Wólczanka. Wólczanka już no, w zasadzie w czwartej lidze, ale walczy ambitnie zespół trenera Kuźmy. Natomiast Wisłoka w górnej części tabeli. Tutaj bardzo ładny gol, 15 minuta. Gospodarze wychodzą na prowadzenie. Łukasz Siedlik takim płaskim strzałem, szczurem, jak to się mówi. Czasami kibice starszej daty często takiego sformułowania używali, pokonuje bramkarza Wólczanki. 24 minuta. No i zwiększenie prowadzenia ekipy Dariusza Kantora. Ładnie zapowiadająca się akcja, no nie wyszło tak, jak pewnie by tego chcieli zawodnicy biało-zielonych. No ale do tej przypadkowo odbitej piłki przez jednego z obrońców Wólczanki dopada Tomasz Palonek i trafia do siatki.
W 49 minucie karnego nie strzelił Palonek, a tutaj gol kontaktowy, 55 minuta. Bardzo dobre, prostopadłe, takie penetrujące podanie i Diuma Sumbu. Też myślę, że jeden z ciekawszych zawodników w tej Wólczance zdobywa gola na 2-1, ale tylko tyle, na tylko tyle stać było gości. Sokół Sieniawa, Stal Stalowa Wola 0-0. To spotkanie komentowałem, był to mecz słaby, ogólnie rzecz biorąc, mało sytuacji podbramkowych, ale no zdecydowanie to spotkanie na plus dla gospodarzy, którzy no byli, można powiedzieć, też pod lekką presją związaną z walką o utrzymanie, ale taką presją pozytywną, bo te wyniki w ostatnim czasie naprawdę dobre. No Stal Stalowa Wola już chciałaby, żeby ten sezon jak najszybciej się zakończył, bo im nie idzie, po prostu wyniki są poniżej oczekiwań i to wszystko wygląda bardzo, bardzo źle. Tutaj sobie taką jedną sytuację wyciągnąłem. No ratował Smyłek w tym spotkaniu Stalówkę i był najlepszym zawodnikiem gości, co też dużo mówi o dyspozycji podopiecznych Łukasza Surmy. Dobrze grał Feret, dobrze grał w Sieniawie również Lis. Starał się także Pikiel. No naprawdę dobrze to wyglądało w defensywie. Geniec trzymał to wszystko z Drelichem i wyglądało to naprawdę ok. Pasterczyk, bramkarz, w zasadzie no niespecjalnie w ogóle musiał się wysilać, nie było jakichś groźnych akcji w pierwszej połowie, próbował parę razy Świderski, ale to tak naprawdę specjalnego zagrożenia nie stwarzało pod bramką gospodarzy. Ci byli bliżsi zwycięstwa, grali też ostatnie w zasadzie 35 minut w przewadze, no ale ostatecznie bramki nie padły. Siarka Tarnobrzeg, Wisła Sandomierz, no Siarka też, znając już wynik, Podhala chciała doskoczyć do Cracovii. Tutaj taka lekka kontrowersja, aczkolwiek dla mnie niespecjalnie, bo według mnie ten rzut karny się należał za zagranie piłki ręką Stefanik, 35 minuta z rzutu karnego po takim oto zagraniu. No uciekał zawodnik Wisły, aczkolwiek no ta ręka gdzieś tam wystawiona trafiła go w dłoń i denerwował się trener Pacholarz. No nic dziwnego, bo Wisła, Sandomierz no jest naprawdę ciężkiej sytuacji. Musi już wygrywać seryjnie. Tych kolejek coraz mniej do końca, a punktów nie przybywa. No i tak od początku sezonu mówiliśmy, że ten Sandomierz i tak się jakoś utrzyma i tak da radę. No ale teraz podczas tego, jak już wiadomo, że Hutnik spada, to No, muszą się wziąć naprawdę mocno do pracy, jeśli chodzi o przede wszystkim robienie punktów, bo nie wątpię, że trener Pacholarz mocno pracuje ze swoimi zawodnikami nad poprawieniem gry, natomiast no, z punktami jest ciężko. Siarka wygrywa 1-0 bez jakichś fajerwerków, ale 3 punkty się liczą tutaj najbardziej i Siarka je sobie dopisuje i doskakuje do pasów w tabeli. Kolejne spotkanie KSZO Unia, więc no też zespoły, które można powiedzieć już o nic specjalnego nie walczą. Oprócz dobrego imienia i jak najwyższego miejsca w tabeli. Michał Nawrot ostatnio w KSZO naprawdę błyszczy. No i dobrze, bo jest to zawodnik z pewnością o bardzo dużym potencjale. Taki moim zdaniem jeden z najbardziej zawodników, którzy mogli zrobić naprawdę dużą karierę, a z różnych powodów tak się nie stało. No ale gra w KSZO jest tutaj fundamentem tego zespołu i dobrze. 1-0. KSZO też w ostatnim czasie, trzeba powiedzieć, w porównaniu do tego, jak wyglądało momentami wcześniej, wygląda naprawdę całkiem nieźle. No i tutaj w tym spotkaniu też pokazali swoją wyższość gracze trenera Wójcika. No lubię bardzo Mateusza Zająca, prywatnie gdzieś tam też się znamy, natomiast no on sam wie doskonale, że tutaj powinien tą piłkę obronić. Brągiela strzał no był celny, ale umówmy się, że do obrony no też tam chyba murawa delikatnie nie pomogła, bo jak sobie zobaczycie, to no były tu takie placki dziwne ziemi, można powiedzieć, o tutaj w tym miejscu, tutaj. No i chyba tam ta piłka po prostu spełzła tak na murawie. No sam kopałem, gdzieś tam grałem na bramce, więc wiem, że takie rzeczy się zdarzają. Sam takie bramki gdzieś tam puszczałem naprawdę, że piłka się krzywo odbiła. No tutaj z kolei Mateusz pokazał, że jest no moim zdaniem naprawdę bardzo dobrym bramkarzem i ratował swój zespół nie raz, nie dwa, a po prostu takie sytuacje gdzieś tam czasami w piłce nożnej mają miejsce. Także Mateusz, pozdrawiam Cię serdecznie. Nic się nie dzieje. Tutaj z kolei Unia zdobywa gola kontaktowego, też ambitnie. Grali goście, Gabriel Kieroński, 78 minuta. Nie sięgnął piłki Szymkowiak, chociaż też wydawało się przez moment, no, że ten strzał nie był jakiś specjalnie bardzo mocny.
No a kieroński zawodnik, 2003 rocznik, naprawdę młodziutki. Fajnie, że też tacy zawodnicy są wprowadzani przez trenera Unii do składu. No i tyle, 2-1, tak się skończył ten mecz, już mogę Wam zdradzić, więc tutaj dalej nie będziemy oglądać tego skrótu. KSZO wygrywa i w tabeli jest nad Unią. Kolejne spotkanie, a tutaj miałem już przygotowane bramki, ale nie poszło za jednym zamachem. Tomasowia Avia. Avia w ostatnim czasie też pokazuje, że wcale nie rezygnuje z walki o podłączenie się do czołówki. Musiała wygrać Avia na Tomasowi. Tutaj przewaga umiejętności poszczególnych zawodników w mojej opinii jest po prostu zbyt duża. Maluga, 25 minuta, też jeden z moich ulubionych zawodników w trzeciej lidze grupy czwartej, muszę przyznać. A w 83 minucie Kunca. To spotkanie było rozgrywane na bocznym boisku. W ogóle jestem zdziwiony, no bo jeżeli to jest boczne boisko takiej jakości, jak ja tutaj widzę, no to naprawdę w Tomaszowie, czy też w okolicach, nie wiem gdzie to boisko jest umiejscowione, to powiem szczerze, <laughs> naprawdę jestem w szoku, bo ta murawa jest po prostu fenomenalnie przygotowana, tak to wygląda. Także jeżeli wiecie coś, to piszcie w komentarzach. Wiem, że ktoś tam są osoby z Tomaszowa, które oglądają, więc napiszcie w ogóle, co to za boisko, bo powiem szczerze, spoko to wygląda. No i tyle, Avia wygrywa i no, przy takim terminarzu jak ma, to myślę, że w najbliższym czasie może też gdzieś tam się podłączyć nawet do tej walki o najwyższe cele. Zobaczymy. No i tutaj spotkanie najważniejsze, jeśli chodzi też o, no, obok tego spotkania Cracovii z Podhalem, jeśli chodzi o kształt czołówki. Tutaj mamy no, bardzo kontrowersyjną decyzję, moim zdaniem tutaj nie ma rzutu karnego. Wyszedł z bramki Lipiec, złapał piłkę, no wpadł w niego zawodnik, zobaczmy to jeszcze raz, wpadł w niego zawodnik Chełmianki. To nie może być nagroda dla zawodnika, że wpada w przeciwnika. No tutaj widać było, zawodnicy też są inteligentni, ja po prostu jestem przekonany, że zawodnik Chełmianki widział, że do tej piłki nie dojdzie, bo to było widać, że Lipiec po prostu wyjdzie. No wychodzi bramkarz z kolanem, no takie są, taka jest technika, więc no staranował zawodnika Chełmianki Lipiec, natomiast tutaj w mojej opinii nie może być nagrody dla napastnika, tylko musi być nagroda dla bramkarza za skuteczną interwencję. No, nie da się wyskoczyć do piłki i złapać piłki w miejscu, bo tak jak mówię wielokrotnie, no kopałem na pozycji bramkarza, więc wam mówię jak jest. Także tutaj dziwny ten rzut karny, został on wykorzystany, potem kapitalne trafienie Bednary, z karnego wcześniej trafił Mazurek, a Bednara w 38 minucie no, trafił fenomenalnie, no naprawdę, ja muszę to zobaczyć jeszcze raz, bo to jest naprawdę No śmietana, śmietana po prostu to trafienie. Świetnie się to ogląda. Łagów nie rezygnował, Łagów walczył o chociażby punkt. W 88 minucie Kamil Orlik zdobywa gola kontaktowego, no i w końcówce kolejna kontrowersja, natomiast tutaj na pewno się nie podejmę oceny tej sytuacji. Nie jestem w stanie z tej kamery stwierdzić, czy był spalony, czy nie. Ciężko powiedzieć i nie wiem. No sędzia po prostu nie uznał tego gola. Nie powiem ze swojej perspektywy, po prostu z tej kamery nie jestem w stanie tego ocenić. Tak czy inaczej Chełmianka wygrywa bardzo ważne spotkanie w Łagowie, no i też pokazuje, że ten Łagów jest do pokonania, co w ostatnim czasie mogło wydawać się ciężkie. No i Chełmianka wciąż jest w grze. Tyle jeśli chodzi o bramki Wam przygotowałem. Jeśli chodzi o pozostałe spotkania, to niestety skrótów nie ma. Czyli Orlęta, Podlasie, nie widziałem skrótu na YouTube, więc nie ma tam. Podlasie wygrywa 2-0, Jarzynka i Dial Spring zdobyli gole, to taka myślę niespodzianka w tej kolejce. I Czarni Połaniec wygrywają 2-1 z Koroną Rzeszów, tam Bakowski, Krępa i w międzyczasie tak zwanym Mateusz Jędras między tymi dwoma bramkami strzelił gola na 1-1, a więc Bakowski, potem Jędras i Krępa daje zwycięstwo ostatecznie Czarnym. No też to jest kolejny, kolejny mecz, który przegrywa Korona, no i kurczę, nie widzę raczej szans tutaj, żeby Korona się utrzymała w takiej dyspozycji, no nie widzę tego, a Czarni z kolei z bezpośrednim rywalem w walce o utrzymanie się gdzieś tam dźwigają w górę tabeli. Dobra, tyle mojego gadania, zobaczmy sobie wyniki. Wisłoka Wólczanka 2-1, KSZO 2-1 z Unią, Czarni 2-1 z Koroną, takie 2-1, 3 pod rząd wyniki. Tomasowia 0-2 z Awią, Sokół remisuje bezbramkowo ze Stalową Wolą, Siarka 1-0 Wisła Sandomierz. Orlęta przegrywają, przepraszam, z Podlasiem 0-2, Cracovia pokonuje Podhale 5-2 i Łagów przegrywa u siebie z Chełmianką. Tak wygląda komplet wyników. I zobaczmy sobie na tabelę. Prowadzi Cracovia 57, Siarka 57, Chełmianka 54, Łagów 54, Podhale 51 i Avia 50. No naprawdę, no, to jest niemożliwa ta liga. Kto tutaj ostatecznie awansuje, biorąc pod uwagę to, jakie mecze mamy już niebawem, no to naprawdę można się zastanawiać godzinami i można nie dojść do jakiegoś pomysłu. Kolejna seria gier Łagów Wisłoka. Też niekoniecznie musi być to łatwy mecz dla Łagowa.
Chełmianka Cracovia 2, no to mecz na szczycie, hit kolejki. Podhale Orlęta, również trudna moim zdaniem będzie przeprawa dla Podhala. Podlasie Siarka <laughs> również, ta Siarka tam musi się sprężyć. Chociaż no, Podlasie, jak widać, też jest takim nieprzewidywalnym zespołem, potrafią wygrać w Radzyniu, a też u siebie 0-6 z Cracovią, więc no, Siarka jak się zepnie, to raczej tam nie powinna wygrać. Wisła Sandomierz, Sokół Sieniawa, to mecz o 9 punktów, już nawet nie o 6, tylko o 9 dla Sandomierza u siebie z Sieniawą. Stalowa Wola Tomasowia, Korona, Avia, Czarni Połaniec, przepraszam, czyli no też teoretycznie Avia tutaj powinna wygrać. Korona, KSZO, to też już chyba taki mecz o życie, możemy powiedzieć, dla Korony Rzeszów. Unia Tarnów Wólczanka. Tak to wygląda. Cóż, dzięki za dziś. Jeśli doceniacie moją pracę, to dajcie łapkę w górę, udostępnijcie to gdzieś na Facebooku czy coś i dzięki z góry. Pozdrawiam serdecznie, Maciek Szcześniewski, cześć.